A co powiedziałabyś przedsiębiorcom, którzy jeszcze swoich talentów nie znają, bo jest ich cała masa i prowadzą firmę swoją tak na czuja?
Że bardzo, bardzo warto zbadać, jakie mamy talenty, bo świadomość, jakie mamy talenty i co nam przychodzi bardzo naturalnie, ale też w związku z tym, kogo my potrzebujemy na przykład w naszych zespołach i jakich kompetencji nie mamy.
Mm.
Że są ludzie, którzy mają, tak jak na przykład mój mąż ma talenty bliskościowe i bez niego, to warto podkreślić, że my szkołę pływania prowadzimy dziewiętnaście lat, to jest naprawdę bardzo długo, żeby być na rynku i jakby cały czas prowadzić zajęcia i na takim poziomie, i na taką skalę i cały czas, że ten zespół rośnie instruktorów.
Mm. Tak.
Warto wiedzieć, jakie mamy zasoby, jakie talenty też powodują zagrożenia i dobierać sobie takich współpracowników, którzy będą nas uzupełniać, a nie...
Mm. Nie muszą być tacy sami jak my, nie?
Tak, nie muszą być tacy sami.
Muszą być naszą kopią.
Mhm.
Mm.
Tak, bo wtedy firma chyba się nie rozwija, tak myślę, tak? Jak jesteśmy, jak ma, masz takie klony swoje. Jak gdyby ta różnorodność jest ważna i warto mieć świadomość, że, że nie ma ludzi dobrych we wszystkim i ludzi od wszystkiego i jak gdyby zespół polega na tym, że się uzupełniamy jak puzzle.
Tak. Mm. Dokładnie.